Odci- odcin- Dziś zapraszamy na kolejny odcinek Dzidka. E, dziś nagramy Dzidek z ciocią aktorki Klara Kot i Melania Bazylko. Zapraszamy. Zapraszamy do oglądania. Mama nie pozwala mi się spotykać cioć z ciocią od tego momentu, kiedy ciocia no, ostatnim razem coś mi zrobiła. Ale teraz niby się poprawiła. Szkoda. Szkoda tylko. O, ciocia, ciocia, ciocia! Biegnę, ciociu! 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 Jej!
Próbuję się.
Co to, ciociu? Mogę to otworzyć?
Tak, to dla ciebie.
Jej! <laughs> Helikopter lata, du, du, du. Ech, ciekawe co tu będzie. Mam nadzieję, że jakaś zabawka. Karta pogarunkowa samemu. Jest to złoty? Ale super. A dlaczego mi to coś potrzebne? Na mamie! He, ga, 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 ga. Poczekaj, i teraz mówisz, chodź Dzidek, pohuśtam cię, dobra?
Chodźcie.
Jej, idę się pohuśtać.
Daj. O, Dzidek, zapomniałam czegoś. Nie będziesz y, huśtał się na takiej huśtawce dla bambików. Schodź z tego.
Ga? No to na czym będę się huśtał?
O, tutaj. Złap się rękę.
Super dla dorosłych. Siadam.
Chodź.
Go! Aż mi telefon przywalił w głowę. Ga!
Fajnie.
Ga! Tak!
Wysoko. Zobaczysz, co ci kupiłam w prezenciku. Chodźmy na spacerek.
Dobra. Ciociu, idziemy.
Chodź, wejdź.
Ale ten dom jest czyjś.
Nie, ja ci go kupiłam, to chodź, wejdź.
Wow! Wow, to serio dla mnie? Ile kosztował, mamo?
No.
Ile kosztował, znaczy ciociu?
On kosztował milion.
Wow, ale duży. Muszę go zwiedzić na polu i jeszcze zaraz w środku.
Tak? Ci dam zerwać ci malinę.
Hmm, tak, zerwij. Idę zobaczyć, jak jest w środku. O, dzięki ciociu za malinę. Um, a pyszne. Idę zobaczyć środek.
Kupiłam ci wszystko, co potrzebne do tego domu.
Um, dziękuję. <laughs> O, wow.
Tak jest w środku.
O, tutaj pięknie.
<laughs> O, nawet garaż urządzony.
Chodź.
<laughs> Wow. Tutaj ciekawe, co jest. O, łazienka. Zamykam łazienkę. O, a tutaj jest wow, aż wszystko. Cium, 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 cium. Wow, tu jest wszystko. Tum, tum, tum. O, nawet kot jest. Jedziemy na górę. Patrzeć, co tu jest.
Kupiłam ci kota w prezencie jeszcze.
O, super. Musimy iść zobaczyć, co tu na górze. Wow. U, i już zabrać wszystkie moje rzeczy do pokoju.
Tak, będziesz tu mieszkać.
Super. A tutaj ciekawe, co jest.
To jest dla ciebie taki na odpoczynek.
Wow. Wow. Super. Taki jakby salon gier.
Patrz, nawet masz własnego pushina.
O, super, ale to chyba podróbka.
Trudno, masz jeszcze oryginalnego.
Super. Aha, idziemy zobaczyć właśnie tutaj. O, tu będzie wspaniały pokój dla rodziców. O, i tutaj garderoba. Super.
A patrz, tutaj jest zdjęcie, jak byłaś mała.
O, super.
A zobaczcie to.
O, super. <laughs> O, i tutaj idziemy zobaczyć. O, super.
Roka.
A, dobrze, tak, tylko dobrze usiąść.
No to siadaj, ja cię będę nakrywać.
Poczekaj. Czekaj, nie, bo ja mam fajny pomysł. Na hot doga. Super, super. O, super. Poczekajcie, muszę śpiewać roka trzy, cztery. Ga, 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 ga.
Super dzidek.
Has, wiem. Głośniej mówisz.
Głośniej.
Ga, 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 ga.
Głośniej.
Ga, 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 ga.
Chodź.
Dobrze.
Dzidek. Co ty tu robisz?
Tak.
Czemu huśtałaś tak dziecko wysoko? I czemu to jest pudełko po Oshi? Czemu mu kupiłaś taką willę? On jest jeszcze mały, nie możesz! Dlaczego dzidek wypił Oshi?
Dobra. No, co ty chcesz? Co? Idź! To, to było, to, ten dom jest za moje pieniądze, więc ktoś ci pozwolił wejść. Ja jestem z nim na cały dzień, a ty sobie śpisz gdzie indziej. A ktoś ci pożycza te pieniądze, co? Pewnie ja, co? Tak, to ja. Jasne, sama sobie na nie zarabiam. No jasne, przecież ty nawet pracy nie masz. Ty nawet by cię nie, na, nawet by cię nie dopuścili do tego. No jasne, idź sobie. Chodź, dziadek, pójdziemy gdzieś indziej. Dziadek, kupiłam ci labubu. Było bardzo, bardzo, bardzo drogie, że jedno milion złotych, tyle ile to.
A super! Ja no, chcę zobaczyć labubu, ale mama chyba nie będzie zadowolona.
To chodź, nic się nie dowie, już sobie poszła.
O, już zobaczyłam te labubu, tylko nie zdążyłam tego nagrać, ale był naprawdę super. Mam po nim nawet jeden opakowanie. Mm, tak. Było fajnie z tobą, ciociu.
Iść, pilnuj, żeby mama tobą nie, nie konkurowała z tobą i żeby tobą nie manipulowała i żeby tobą nie rządziła.
Dobra, a kiedy przyjedziesz kolejny raz?
Za tydzień.
O, super, to pa, ciociu.
Pa!
Już był koniec naszego odcinka, to pa!